Przejdziemy teraz do nierówności liniowych, kwadratowych i tak naprawdę to wszystko, jakby nie było. Dlaczego? Ponieważ jeżeli chodzi o nierówności na podstawie, mamy tylko do czynienia z nierównościami liniowymi i kwadratowymi. Nierówności wymierne, czy też nierówności wielomianowe są już na poziomie rozszerzonym. Przejdźmy do nierówności liniowych. Ok. Mamy do czynienia z nierównością liniową, czyli taką, gdzie maksymalnie x jest w potędze pierwszej. Ok? Czyli tutaj co robimy? W każdej nierówności rysujemy wykres. Fajnie by było, ponieważ to nam obrazuje rozwiązanie. Bardzo często pomaga w wyznaczeniu tego rozwiązania, tak? Dlatego tutaj pamiętamy, nierówność, ok, wyjdą mi rozwiązania, muszę narysować jakiś tam wykres, jakiś tam szkic. I zróbmy sobie pierwszy przykład. Załóżmy x pierwiastek z 5 minus 7 jest mniejsze od 0. Dobrze. Mamy coś takiego. Musi nam zostać x po lewej stronie. Czyli przerzucam sobie minus 7 na drugą stronę, czyli x pierwiastka z 5 jest mniejsze od 7 i podzielę to sobie na pierwiastek z 5, czyli x jest mniejsze od 7 przez pierwiastek z 5. Mogę sobie oczywiście usunąć niewymierność, mogę, nie muszę, jak kto woli. Pierwiastek z 5 przez pierwiastek z 5, czyli x jest mniejsze od 7 pierwiastek z 5 na 5. Ok, może tak być. I teraz mogę sobie to narysować na osi. Zobaczcie, oznaczam 7 pierwiastków z 5 na 5 i mają być x mniejsze, czyli oznaczam sobie to w taki sposób. Zobaczcie, mniejsze w tą stronę. Tutaj rośnie oś w prawo, natomiast w lewo oznaczam sobie przedział. No i mogę napisać odpowiedź, x należy od minus nieskończoności do 7 pierwiastków z 5 przez 5, tak? To już jest rozwiązanie tego równania liniowego. Inny przykład, załóżmy, mamy, niech będzie 2x dodać x pierwiastek z 3 jest mniejsze od 4. O, coś takiego. No i teraz, jak widać, x mamy w dwóch miejscach. Pamiętajcie, czy też w równaniach, czy też w nierównościach, jeżeli mamy taką sytuację, trzeba wyłączyć x przed nawias, ponieważ tutaj mamy liczbę niewymierną, 2 dodać pierwiastek z 3. I teraz dzielimy na 2 dodać pierwiastek z 3, żeby ten x został nam po jednej stronie i słuchajcie, wychodzi nam coś takiego. Tutaj już mnożymy, usuwając niewymierność, mnożymy przez 2 minus pierwiastek z 3, 2 minus pierwiastek z 3. Przypominam, zobaczcie powtóreczka z usuwania niewymierności z mianownika. Czyli x jest mniejsze od 4, 2 minus pierwiastek z 3 przez To razy to. Jeden mianownik razy drugi mianownik. 4 minus 2 pierwiastek z 3 dodać 2 pierwiastek z 3 minus 3. Zobaczcie. Mamy tutaj nawet wzór skróconego mnożenia a dodać b, a minus b, a kwadrat minus b kwadrat. Czyli w odpowiedzi uzyskuję, że x jest mniejszy od 8 minus 4 pierwiastek z 3 przez 1. No już tego nie piszę. Znowu mogę sobie to narysować, tak? Mamy 8 minus 4 pierwiastek z 3 i ma być mniejsze, czyli x należy do z przedziału od minus nieskończoności do 8 minus 4 pierwiastek z 3. Z tym już nic nie robię. Tutaj naprawdę bardzo fajne zastosowanie, równie dobrze mogłoby być takie w równaniu, także na to zwracam uwagę. No i zróbmy sobie może jeszcze jeden przykład nierówności liniowej, taki reprezentatywny. X minus 2 przez 3 minus 8 minus x przez 2 jest większe, równe, załóżmy od 2x minus 8 przez 6. Ok, pamiętajcie, tak jak było w równaniach. Jest minus, uwaga, będzie podpucha. Czyli mnożę obustronnie razy 6. Chcę się pozbyć tych ułamków, tak? Naraz. Więc każdy z tych składników mnożę razy 6. Razy 6 i po prawej stronie również mnożę razy 6. Ok, no to teraz sobie upraszczam. Tutaj mi się wszystko ładnie skróci, więc będę miał 2 i wrzucam w nawias x minus 2. Tutaj ponownie mi się skraca, wrzucam w nawias 8 minus x. A tutaj mi się po prostu skrócą te szósteczki. Więc zostaje 2x minus 8. No i teraz lecimy dalej, porządek. 2x minus 4 minus 24 dodać 3x, 2x minus 8. No to zobaczcie, 2x mi się ładnie skróci, bo jest po obu stronach to samo. Więc mam 3x, a resztę sobie przerzucę na drugą stronę, czyli minus 8, dodać 24 i dodać 4. To, co mam tutaj, przerzuciłem sobie na drugą stronę. Czyli 3x jest większe równe od 20. Podzielę sobie to wszystko na 3. Więc x jest większe równe od 23. Można sobie to narysować, jeżeli ktoś tego nie widzi. Oznaczam sobie 23 i mamy w tą stronę, tak? X rośnie, x jest większy równy, czyli w tym miejscu mamy przedział. X należy od 23 do plus nieskończoności, tak? Czyli fajne zastosowanie związane z pierwiastkami, z usuwaniem niewymierności z mianownika, takich ułamków, które nam wyjdą, oraz w rozwiązywaniu równań nierówności liniowych, ale z ułamkami.